Jego serce na każdy dzień. Ksiądz Józef Jura, Sercanin. Moje martwe ciało złożono na dłoniach matki, która przyjęła je z macierzyńską miłością. Głębokie rany i otwarty bok są dla niej otwartą księgą miłości, bowiem miarą miłości jest ofiara. Apostoł narodów święty Paweł powiedział o mnie, że umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Rzeczywiście umiłowałem wszystkich ludzi i umiłowałem ich miłością bezgraniczną. Oddałem bowiem siebie, wyniszczyłem się z miłości do ostatniej kropli krwi i wody oraz ustanowiłem w Wielki Czwartek w wieczerniku bezkrwawą ofiarę miłości dla wszystkich ludzi, na wszystkie czasy, aż do końca świata. Cóż jeszcze mogę uczynić dla was? Chociaż umarłem, to jednak pod postacią chleba jestem żywy, choć ukryty, lecz prawdziwy. Jestem więc prawdziwie i rzeczywiście. Jestem ofiarą i tym, który ofiaruje. Jestem dla was ucztą eucharystyczną i jestem z wami. A ile wy sił i czasu poświęciliście dla mnie? Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.